Siemaneczko, widzowie, z tej strony Krych0lex. Chciałem wam przedstawić kolejną aktualizację odnośnie mojego zarabiania, a raczej dorabiania w internecie przez Vinted albo OLX. Pierwszy film, który nagrałem, był 30 listopada 2024. Dzisiaj jest 22 stycznia 2025, ale chciałem wam tutaj pokazać, więc pozwólcie, że sobie przełączę kamerę. Witam was na drugiej kamerce. I tutaj mamy całe potwierdzenie. Mamy tutaj kwotę 1993 zł 63 grosze. Pierwszy film, tak jak mówiłem, wstawiłem 30 listopada. 28 sprzedała się rzecz, o której tam wspomniałem. To była jako pierwsza rzecz. Znaczy nie wspomniałem albo i nie, ale tak było. Więc mamy tutaj, zaczyna się od 30 zł, więc jeżeli chcecie zobaczyć, ile dokładnie zarobiłem, to wystarczy od tej kwoty usunąć kwoty, które znajdują się powyżej 30, 40, 150, 105, 20, 30, 80, 20, 86, 86, 25 i 32. Oczywiście w opisie będziecie mieli dokładną liczbę. Ja się z wami dziękuję, ja się z wami dziękuję. Ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Kolejna aktualizacja, nie wiem kiedy, może jak się coś grubszego oraz trochę tych rzeczy no sprzedaję, bo powiem tak, był trochę postój, ale to tak zwany klasyk. Zostawcie subika tam na dole, czerwony magiczny przycisk, zostawcie łapeczkę pod tym filmem i do zobaczenia. Trzymajcie się, yo!